Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Słuchacze Radia Maryja i widzów telewizji Trwam. Na modlitwie Anioł Pański, w której przewodniczy Ojciec Święty Franciszek, wita Ojciec Marian Sojka. Na placu Świętego Piotra zgromadziło się wielu pielgrzymów, również z naszej ojczyzny. Natomiast liturgia dzisiejszej niedzieli w całej swej rozciągłości ukazuje nam temat powszechnego zbawienia. Przybędą narody, by zebrać wszystkie narody języki, mówi Pan, przyjdą i ujrzą moją chwałę. I jak rozłam wśród ludzi jest znakiem grzechu, tak ich zjednoczenie jest znakiem zbawczego dzieła Boga i Jego miłości ku wszystkim. Ewangelia dzisiejsza przytacza nam właśnie nauczanie Jezusa dotyczące tego tematu. Powodem stało się pytanie: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jezus pomija tę sprawę i zmierza w samo sedno. Wszyscy mogą być zbawieni. Zbawienie bowiem jest ofiarowane wszystkim, lecz aby go dostąpić, każdy powinien się nawrócić. W tym momencie w oknie apartamentu papieskiego pojawia się Ojciec Święty Franciszek i za chwilę usłyszymy słowa jego rozważań odnoszące się do liturgii słowa dnia dzisiejszego, dzisiejszej niedzieli.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Il Vangelo di oggi ci presenta Gesù che passa insegnando per città e villaggi, diretto a Gerusalemme, dove sa che deve morire in croce per la salvezza di tutti noi.
Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam Jezusa, Jezusa, który szedł nauczając przez miasta i wsie, zmierzając do Jerozolimy, gdzie wiedział, że będzie musiał umrzeć na krzyżu. Będzie musiał umrzeć na krzyżu dla zbawienia wszystkich ludzi.
In questo quadro si inserisce la domanda di un tale che si rivolge a lui dicendo: Signore, sono pochi quelli che si salvano?
Wpisuje się w ten obraz pytanie pewnego człowieka, który zwraca się do niego mówiąc: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni?
La questione era dibattuta a quel tempo, quanti si salvano, quanti no.
Kwestia ta była wówczas debatowana i istniały różne sposoby interpretacji Pisma Świętego w tym zakresie.
E c'erano diversi modi di interpretare le scritture al riguardo, secondo i versetti che prendevano.
Były różne sposoby widzenia tego tematu według Pisma Świętego.
Gesù però capovolge la domanda, che punta più sulla quantità, cioè sono pochi, e invece colloca la risposta sul piano della responsabilità.
Ale Jezus odwraca pytanie, które wskazuje bardziej na ilość, czy tylko niewielu, i stawia odpowiedź na poziomie odpowiedzialności.
invitandoci a usare bene il tempo presente.
zachęcając nas do dobrego wykorzystania chwili obecnej.
Dice infatti: sforzatevi di entrare per la porta stretta, perché molti, io vi dico, cercheranno di entrare, ma non ci riusciranno.
Mówi bowiem: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie będą mogli.
Con queste parole Gesù fa capire che non è questione di numero, non c'è il numero chiuso in paradiso,
Tymi słowami Jezus uzmysławia nam, że nie jest to kwestia liczb. W niebie nie ma liczby zamkniętej, w raju nie ma liczby zamkniętej, ale chodzi o przejście już od teraz właściwej drogi,
ma si tratta di attraversare fin d'ora il passaggio giusto, che questo passaggio giusto è per tutti,
która jest dostępna dla wszystkich, ale jest ciasna.
ma è stretto. Questo è il problema.
To stanowi problem.
Gesù non vuole illuderci dicendo: sì, state tranquilli, la cosa è facile, c'è una bella autostrada e in fondo un grande portone.
Jezus nie chce nas łudzić, mówiąc: tak, bądźcie spokojni, jest łatwo, jest piękna autostrada, a na końcu wielka brama.
Non ci dice questo, ci parla della porta stretta, ci dice le cose come stanno.
Jezus nie mówi nam tego. Jezus mówi nam, jak jest.
Il passaggio è stretto.
Przejście jest wąskie.
In che senso?
W jakim sensie?
Nel senso che per salvarsi bisogna amare Dio e il prossimo.
W tym sensie, że aby zostać zbawionym, trzeba miłować Boga i bliźniego, a to nie jest wygodne.
E questo non è comodo. È una porta stretta perché è esigente.
Są to ciasne drzwi, ponieważ są wymagające.
L'amore è esigente sempre, richiede impegno, anzi sforzo, cioè una volontà decisa e perseverante di vivere secondo il Vangelo.
Wymagają zaangażowania. Miłość zawsze wymaga zaangażowania, a nawet wysiłku, to znaczy stanowczej i wytrwałej woli życia, aby żyć zgodnie z Ewangelią.
San Paolo lo chiama il buon combattimento della fede.
Święty Paweł nazywa to dobrymi zawodami o wiarę.
Ci vuole lo sforzo di tutti i giorni, di tutto il giorno, per amare Dio e il prossimo.
Potrzebny jest wysiłek każdego dnia, każdego dnia, w każdym dniu, aby miłować Boga i bliźniego.
E per spiegarsi meglio, Gesù racconta una parabola.
Aby wyjaśnić nam lepiej, Jezus opowiada przypowieść.
C'è un padrone di casa che rappresenta il Signore.
Jest właściciel domu, który przedstawia Pana Boga.
La sua casa simboleggia la via vita eterna, cioè la salvezza.
Jego dom symbolizuje życie wieczne i zbawienie.
E qui ritorna l'immagine della porta.
I tutaj powraca obraz drzwi.
Gesù dice: quando il padrone di casa si alzerà e chiuderà la porta, voi rimasti fuori comincerete a bussare alla porta dicendo: Signore, aprici.
Jezus mówi, skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze wy zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam, lecz On wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście.
Ma egli vi risponderà: non so di dove siete. Queste persone allora cercheranno di farsi riconoscere, ricordando al padrone di casa: eh, ma io ho mangiato con te, ho bevuto con te, di aver ascoltato i suoi eh, consigli, i suoi insegnamenti in pubblico.
Ludzie wówczas będą usiłowali, by ich rozpoznano, przypominając Panu, że jadali i pili z Nim i że publicznie słuchali Jego nauczania. Dorad, porad.
Io sono stato quando tu hai dato quella conferenza.
Byłem w czasie tym, kiedy dawałeś konferencję,
Ma il Signore ripeterà di non conoscerli e li chiama operatori di ingiustizia.
ale Pan powtórzy, że ich nie zna i nazywa ich dopuszczającymi się niesprawiedliwości.
Ecco il problema. Il Signore ci riconoscerà non per i nostri titoli, ma guarda Signore che io appartenevo A quell'associazione, che io ero amico di tale monsignore, di tale cardinale, di tale prete.
Oto problem. Pan rozpozna nas nie z powodu naszych tytułów. Niektórzy z nas może będą mówili: popatrz Panie, należę do takich czy innych stowarzyszeń, Be, może mam tytuł monsignora, ale Pan nie będzie baczył na tytuły, ale będzie oceniał nas z powodu życia pokornego i dobrego, życia wiary, które przekłada się na uczynki.
No, i titoli non contano, non contano. Il Signore ci riconoscerà soltanto per una vita umile, una vita buona, una vita di fede che, sa, che si traduce nelle opere. E per noi cristiani questo significa che siamo chiamati a instaurare una vera comunione con Gesù, pregando, andando in chiesa, accostandoci ai sacramenti e nutrendoci della sua parola.
Dla nas, chrześcijan, oznacza to, że jesteśmy wezwani do nawiązywania prawdziwej komunii z Jezusem, modląc się, chodząc do Kościoła, przystępując do sakramentów i karmiąc się Jego Słowem.
Questo ci mantiene nella fede, nutre la nostra speranza, ravviva la carità e così, con la grazia di Dio, possiamo e dobbiamo spendere la nostra vita per il bene dei fratelli, lottare contro ogni forma di male e di ingiustizia.
To podtrzymuje nas w wierze, karmi naszą nadzieję i ożywia naszą miłość. I w ten sposób z Bożą łaską możemy i musimy poświęcić nasze życie dla dobra braci, walcząc z wszelką formą zła i niesprawiedliwości.
Ci aiuti in questo la Vergine Maria.
Niech nam w tym pomaga Dziewica Maryja.
Lei è passata attraverso la porta stretta che è Gesù.
Ona przeszła przez ciasne drzwi, którym jest Jezus.
Lo ha accolto con tutto il cuore e lo ha seguito ogni giorno della sua vita, anche quando non capiva, anche quando una spada trafiggeva la sua anima.
Przyjęła Go całym sercem i podążała za Nim każdego dnia swojego życia, nawet gdy nie rozumiała, nawet gdy miecz przeszywał jej duszę.
Per questo la invochiamo come porta del cielo.
Dlatego przyzywamy ją jako bramę niebios.
Maria, porta del cielo, una porta che ricalca esattamente la forma di Gesù, la porta del cuore di Dio, cuore esigente, ma aperto a tutti noi.
Maryja, brama niebios. Brama, która dokładnie odwzorowuje postać Jezusa. Bramę serca Boga, wymagającego, ale otwartego dla wszystkich.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Concepit Spiritus Sancto.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie
Fiat mihi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Et verbum caro factum est.
A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się.
Gratiam tua, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem, et resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum.
Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać serce nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenia Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez Chrystusa Pana naszego.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Sicut erat in principio et nunc et semper Et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Módlmy się za wiernych zmarłych.
Et lux perpetua lucet eis.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum.
Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen. Cari fratelli e sorelle,
Drodzy bracia i siostry,
rivolgo il mio saluto a tutti voi, romani e pellegrini.
pozdrawiam was wszystkich, Rzymian i pielgrzymów.
Saluto in particolare la comunità del Pontificio Collegio Nordamericano, specialmente,
W szczególności pozdrawiam wspólnotę papieskiego Kolegium Północnoamerykańskiego, a zwłaszcza dopiero co przybyłych, a zwłaszcza dopiero co przybyłych nowych seminarzystów.
specialmente i nuovi seminaristi appena arrivati. Cari seminaristi, vi esorto all'impegno spirituale e alla fedeltà a Cristo, al Vangelo e al Magistero della Chiesa.
Drodzy seminarzyści, zachęcam was do wysiłku duchowego, abyście byli wierni Chrystusowi i Ewangelii i nauczaniu magisterium Kościoła.
Senza costruire sopra queste colonne sarà impossibile edificare davvero la vostra vocazione.
Bez, bez budowania na tych fundamentach nie będzie można budować waszego powołania i waszego rozwoju duchowego.
Saluto i giovani di Azione Cattolica della Diocesi di Bologna,
Pozdrawiam młodzież z Akcji Katolickiej, pochodzącą z diecezji bolońskiej, młodzież z zespołu duszpasterskiego z Rovato, diecezji Brescia,
i ragazzi dell'Unità Pastorale di Rovato, Diocesi di Brescia, e quelli di Ponte Nossa, Diocesi di Bergamo.
a także tych z Ponte Nossa z diecezji Bergamo.
Siamo tutti preoccupati per i vasti incendi che si sono sviluppati in Amazzonia.
Jesteśmy wszyscy bardzo zaniepokojeni ogromnymi pożarami, które wybuchły w Amazonie.
Preghiamo perché noi, con l'impegno di tutti, siano domati al più presto.
I módlmy się, aby przy zaangażowaniu wszystkich mogły jak najszybciej, aby te pożary mogły jak najszybciej opanowane.
Quel polmone di foreste è vitale per il nostro pianeta.
To płuco leśne jest niezbędne dla naszej planety.
Vedo che ci sono alcuni miei connazionali argentini, li saluto bene.
Widzę,
Eh?
że są również przedstawiciele Argentyny, moi,
Auguro a tutti una buona domenica.
moi współbratymcy. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
Życzę wszystkim dobrej niedzieli i proszę, pamiętajcie o mnie w modlitwie.
Buon pranzo e arrivederci.
Nie zapominajcie nigdy o modlitwie za mnie. Smacznego obiadu i do widzenia.
Drodzy słuchacze Radia Maryja, widzowie telewizji Trwam, serdecznie dziękuję za wspólną modlitwę Anioł Pański. Dziękujemy za uczestnictwo w tej modlitwie i pragniemy Państwu życzyć błogosławionej niedzieli. Żegna się z Państwem ojciec Marian Sojka. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.